Było się działo.
Dużo licytacji, my trzy wygraliśmy. Także też coś tam się udało zrobić.
No. Znaczy ty płacisz.
<laughs> Tak, tak. Zobaczcie, jak to było.
Zapraszamy na materiał.
Ten trzydziesty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w wydaniu motowośp chyba należy zaliczyć do udanych. Poszła piękna fama o dobrych pieniążkach zebranych na skarbonce. Tam naprawdę niesamowita kwota. E,
On nawet sam zapłacił za...
coś tam wylicytowałem, no.
No dobra, no nie wnikamy ile, ale faj...
Bardzo się cieszę.
fantów pełno, fajnych, ludzie się świetnie bawili, nawet co niektórzy.
Mimo kiepskiej pogody, bo to trzeba warto podkreślić, może ktoś będzie to oglądał pod kątem, o, mało tych samochodów czy czegoś, ale to nie do końca o to chodzi.
No.
E, te licytacje,
Kto przyjechał, ten był, żyło wydarzenie, żyło forum, działo się, odzew był piękny i wiadomo, w szczytnym celu, wszyscy świetnie się bawili i dziś tu, i myślę, że przez ostatnie dwa tygodnie, e, szacun dla chłopaków, dla całej ekipy, bo dziewczyny też były, czyli dla...
mnóstwo organizatorów, mnóstwo sponsorów.
Dokładnie. Udało się wszystkim pięknie skrzyknąć, zjednoczyć. Piękne, wielkie, pospolite ruszenie. O, tak bym to nazwał.
Tak, tak.
Znam ojca prowadzącego.
W takim cudownym dniu jak dzisiaj, tym czerwonym, z tymi serduszkami.
A, to wiem, to wiem, to jest ten, no. Ten. Ten na, ten na J, nie? Ten. Jak, ja, ja, Jan Boruta.
A!